Cześć, witajcie. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję, podpowiadam, jak poznać, odnaleźć siebie oraz jak osiągnąć spełnienie w życiu. Wszystko, o czym tutaj mówię, co przedstawiam, co Wam podpowiadam, to są rzeczy, czynności, które sama przerobiłam, <laughs> przepracowałam sama na własnej skórze, na własnej psychice, na własnym umyśle, na własnym ciele. I śmiało mogę Wam to polecać, bo wiem, że to zadziałało u mnie, niczym nie różni się od Was. Często jest tak, że my nie wiemy, po co robimy pewne rzeczy. Dzisiaj pływając <laughs> na basenie, przyszła mi taka myśl, po co ja nagrywam na tym YouTubie? No co mi to daje? No i naprawdę nie wiem, po co, ani co mi to daje, bo nic mi to nie daje w sensie materialnym, w sensie jakimś emocjonalnym. Aczkolwiek robię, bo chcę, i robię, bo coś mi każe to robić. Tak zaczęłam to robić jakieś parę miesięcy temu i robię to. Nie mam tutaj tysięcy oglądających, ani widzów, ani tysiące komentarzy. Nie jest tak, że to mnie motywuje i uskrzydla, bo to też nie o to chodzi. Aczkolwiek cały czas jest tak, że ja chcę to robić. I pomyślałam sobie, że jest pewnie coś, co ja mam tutaj do zrobienia i ja nie mogę tego przestać robić. I nie zamierzam tego przestawać robić, tylko widzę zmiany, które zachodzą w jakości tego, co tutaj prezentuję, w formie tego, jak to prezentuję, w formie też wypowiadania się, więc dochodzę też do jakiejś wprawy w czymś. I chyba o tym chciałam Wam powiedzieć, że czasami robimy coś, co nie do końca jest idealne. No bo w ogóle co to znaczy, że coś jest idealne, nie? Nie do końca jest tak fantastyczne, jak to inni robią, ale chcesz to robić, bo czujesz, że tak. No tak jest właśnie w moim przypadku. Chcę to robić, bo tak. Ale jednocześnie obserwuję te zmiany, które zachodzą, powiedzmy z odcinka na odcinek i we mnie, i w tym, co ja robię i jak to robię.
I możliwe, że jest gdzieś coś, <laughs> co tam ma się zrealizować i ja mam to zrobić i to robię. Także gdybym tu naprawdę patrzyła na to, jak inni to robią, to pewnie dawno bym się poddała. Nawet choćby o sprzęt, którym ja operuję. Właśnie zakupiłam sobie mikrofon, bo dostawałam wiele sygnałów, że no jest cicho, jest niewyraźnie. No tak, bo nie miałam po prostu tak cudownego sprzętu, jak mają inni. Gdzieś tam oświetlenia sobie dokupuję, a to jest wszystko cykliczne i stopniowe. Ale co chcę przez to powiedzieć? Nie poddawaj się w tym, co czujesz, że masz robić. Nie poddawaj się w tej drodze swojej do osiągnięcia jakiegoś celu. A no, bo są inni lepsi. Ach, oni mają więcej klientów. No, oni mają więcej tych subskrybentów. No też mogłabym tak patrzeć. Uwierzcie mi, ja w ogóle na to nie patrzę. Kompletnie na to nie patrzę. Nie porównuję się, nie mam takiej potrzeby, bo to nie robię po to, żeby sobie gdzieś tam zbudować swoje ego, czy żeby moja wartość rosła, czy żeby dostać jakieś super oceny i dowartościowywać się, gdyż no, ja już na to zapracowałam sobie w zupełnie inny sposób. Jeszcze raz, robię, bo uważam, że tak mam robić. Dlaczego? I don't know. To wszystko myślę, że się wyjaśni z czasem. Miewam coraz to inne pomysły, ta jakość tych nagrań moich jest inna. Zaczynam płynąć z tymi tematami, mówię o nich tak już od siebie, od serca i może to właśnie tak jest forma lepsza. No oczywiście gdzieś tam zawsze przygotowuję, ale też pozwalam, aby to płynęło. Więc już nie muszę nagrywać tak jak na początku, tylko no wiem, że aby dojść do jakiejś wprawy, no to trzeba robić to konsekwentnie, wytrwale, nie odpuszczając. Jeżeli ja odpuszczę sobie jakiś jeden tydzień, bo nie chce mi się, mam już tego dosyć, no to w ten sposób mój umysł sobie pozwoli na kolejny tydzień odpuszczania i kolejny, i kolejny, i tak na tym by się skończyło, a ja jestem tutaj wytrwała, konsekwentna. Siadam, czy to jest wieczór, czy niedziela, czy sobota, czy piątek. Powiedziałam sobie, że to będzie raz w czwartek. Nie, nie udało się. W piątek nie udało się. Robię to wtedy, kiedy mam na to czas. Robię to wtedy, kiedy czuję, że tak, no popłynie. Ale staram się, <laughs> żeby to było przynajmniej raz w tygodniu, no żeby jednak ta wytrwałość i konsekwencja została tutaj zachowana i ta cykliczność, bo widzę, że ona też jest ważna. No i A to wszystko, co robię, no to jest z taką chęcią pokazania Wam, że można. Że jeżeli się coś robi, to do czegoś się w końcu dojdzie. Nie tylko mówię tutaj o tej pracy na YouTubie, czy że tam dochodzę do wprawy w tych filmikach, tylko też a przede wszystkim mówię tu o pracy nad sobą. Jeżeli konsekwentnie podejdziesz do tematu rozwoju, to na pewno dokądś dojdziesz. Każdy z nas, ale to każdy, każda istotka rodzi się z taką pełnią szczęścia, pełnią miłości, pełnią radości i spełnienia. Tylko później te wszystkie koleje życia powodują, że my o tym zapominamy. Wszelkiego rodzaju przekonania, nasze myśli, to jak sobie coś zinterpretujemy, jak nam ktoś przekaże rzeczywistość, powoduje, że to twoje prawdziwe i właściwe, to pełne ja zostaje zasypane tym, co ci nie służy. I ty idziesz później już nie z tym pełnią, którą się urodziłaś, tylko idziesz z tymi programami, które zostały wgrane w twoją podświadomość i w twój umysł. I w zasadzie ty nie jesteś później już sobą. Jesteś tym kimś, kto został zaprogramowany. I często bywa tak, że my potem, będąc już dorosłymi ludźmi, staramy się, żeby to ktoś nam dał tą miłość, żeby ktoś nam dał szczęście, żeby ktoś <laughs> nam dał poczucie bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Tylko to już nie zadziała w ten sposób, bo ten czas tego kogoś minął. Tym kimś był kiedyś rodzic, który faktycznie, gdyby właściwie zabrał się do pracy, to dałby ci lekcję miłości, szacunku, radości i tak dalej, i tak dalej. Skoro tego nie dał, ale nie dlatego, że nie chciał, tylko po prostu najczęściej sam tego nie potrafił robić, to ty idziesz w świat z brakiem, z wieloma brakami, z tymi dziurami w sercu, w umyśle. No i chcesz, aby ktoś zaspokoił wszystkie twoje potrzeby.
I to się nie zadziewa. No, jesteśmy coraz bardziej sfrustrowani, jesteśmy coraz bardziej przygnębieni, smutni i narzekamy na wszystko, na wszystkich wokół, że to ten świat jest taki fatalny, świat jest zawsze taki sam, świat jest piękny, świat był piękny, świat będzie cudowny. Tylko to my poprzez te programy, które dostaliśmy w dzieciństwie, widzimy go takim, a nie innym. I właśnie ta praca systematyczna, skrupulatna, konsekwentna, bardzo ciężka powoduje, że my odgrzebujemy się, odgruzowujemy się spod tych wszystkich programów, które zostały nam wpisane i szukamy siebie, kroczek po kroczku szukamy siebie, żeby ostatecznie dokopać się do siebie. No więc o tym Wam chyba chciałam dzisiaj tu powiedzieć tak bardzo spontanicznie i bardzo tak od serca, że jeżeli weźmiesz się powoli do takiej pracy nad sobą, to ona zawsze przyniesie skutki naprawdę fantastyczne dla Ciebie i przyniesie efekty. Tak? Czyli to, czego chcesz, czyli radość, odczuwać szczęście, odczuwać miłość, odczuwać tą satysfakcję z życia, kochać siebie, szanować siebie, doceniać siebie. Dzięki temu potem kochasz cały świat i wszystkich wokół. No i wtedy możesz powiedzieć: wow, życie jest naprawdę fantastyczne. Ono takie jest. Więc tak jak ja dzisiaj, kroczek po kroczku z tym YouTube'em tutaj gdzieś tam się staram, może nawet nie przebić, tylko wejść w ten świat tych YouTuberów. Tak kroczek po kroczku kiedyś wchodziłam w świat mnie samej, tej prawdziwej Anki. Wchodziłam kroczek po kroczku w świat ten rozwoju, świadomości, budzenia się mnie prawdziwej i doszłam. No na pewno to nie jest koniec i ja nie wiem, do czego ja dojdę, ale na pewno nie zaprzestanę, bo to już jest droga bez końca. To jest, tam się chce i chce i jeszcze więcej się chce. Zresztą jak już się wejdzie na tą drogę, to nie sposób się z niej wycofać. Tylko idziemy po tych szczebelkach drabinki i idziemy i wspinamy się po tych levelach coraz wyżej, coraz wyżej, dotykając wszystkich emocji po kolei, przekraczając pułap dwusetki według Hawkinsa, a potem to już jest tylko, a potem to już jest raj. Mhm. Więc ten raj, czy to piekło, o którym mówi się w religiach niektórych mamy tutaj na ziemi. Większość z nas ma piekło, a możemy mieć raj. I dlatego <laughs> ja zapraszam Was do raju, który można sobie samemu stworzyć pracą, poszukiwaniem samego siebie. Możemy go po prostu sobie odnaleźć sami w sobie. Więc zapraszam Was do takiego odnajdywania raju tutaj na ziemi, odnajdywania siebie w tym tobie, którym jesteś teraz, aby żyło Ci się naprawdę fantastycznie, aby żyło Ci się lekko, w szczęściu, w radości, w wolności, w takim flow w tym życiu, dla siebie, ze sobą, w sobie, a jednocześnie z wszystkimi, bo to jest bardzo istotne. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Płyńcie, idźcie po swoje. <laughs> No i co, do zobaczenia gdzieś tak na drogach tego rozwoju. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam i całuję Was.